Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Mozzaikka. Ja nazywam się Magda i przychodzę do Was z nowym formatem. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Ja generalnie teraz sobie szydełkuję kukurydzę. I tak będzie wyglądał ten format, czyli szydełkarski mukbang, pierwszy szydełkarski mukbang. I generalnie powiem Wam tak, co mnie natchnęło, żeby zrobić szydełkarski mukbang bez jedzenia, bo na pewno wiele osób się spyta, że
LOL, mukbang bez jedzenia, to nie jest mukbang, bla, bla, bla.
Ja Wam powiem tak, chciałam ten format zrobić dla osób, które też szydełkują, a nie mają z kim sobie poszydełkować i chcą sobie odpalić jakiś filmik, kto szydełkuje i gada o różnych głupotkach, więc generalnie to jest dla szydełkary, szydełkary to dla Was. Jeszcze jest to dla osób, które na przykład nie mogą patrzeć w danym momencie w ekran, wiecie, chcą sobie coś posłuchać, puścić generalnie w tle, ale nie za bardzo mają czas, żeby zwracać uwagę, wiecie, kto coś tam robi tak konkretnie, no nie? No jeszcze jest trzeci powód, dla którego chcę nagrywać mukbangi szydełkarskie. A mianowicie są osoby, które mają, wiecie co, nie wiem, czy mogę to wypowiadać na YouTubie, ale generalnie zaburzenia. O, tak, tak, tak. I wiecie, takie osoby nie chcą za bardzo patrzeć na mukbangi takie jedzeniowe, bo wyzwala w nich to większe na przykład łaknienie jedzenia, albo na przykład wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej jakby zaburza w drugą stronę, zaburzenia im idą. No ja to rozumiem, generalnie ja sama mam taki problem trochę, bardzo lubię oglądać mukbangi, ale wyzwala to we mnie takie emocje, które no niekoniecznie chciałabym, żeby były wyzwalane, no nie? Więc dlatego ja zrezygnowałam z jedzenia, a pomimo to chciałabym prowadzić takie mukbangi, ja na pewno na nich jeść tu nie będę, natomiast chciałabym szydełkować. No i generalnie taki mukbang bez jedzenia uważam, że to jest fajna alternatywa, właśnie dla osób, które tak nie do końca czują się z tym, no nie? Ja na przykład tak mam i troszkę miałam mieszane uczucia, ale generalnie wiecie, jak jest. Jakby coś chciałam jeszcze tutaj jakby wiecie, zapowiedzieć od kogo. Ja generalnie wzorowałam się tutaj na mukbangach Maszy, bo bardzo je lubię. Natomiast, no tak jak mówiłam, jedzenie nie za bardzo tam mi tam odpowiada, w sensie nie to, że jak Masza, tylko że mi nie odpowiada, jakbym ja tu jadła, bo raczej to nie jest moja brocha plus no szydełko slay. Będziemy mieć własny mukbang, własny format, jakby wiecie, jak jest, girl. Nic nie mów. Wiem, genius, jakby as fuck, więc ja tutaj będę musiała pikać, Jesus. No więc generalnie, ale to nie koniec tego mukbangu, to jest tylko zapowiedź, co tutaj się będzie działo. Jakby coś, to zapraszam bardzo serdecznie do udzielania się w komentarzach, jakie tematy chcielibyście, bym poruszyła w tych mukbangach, jakiekolwiek, nie muszą być związane nawet z szydełkowaniem. I chciałabym również, żebyście opowiadali swoje historie w komentarzach, bo ten mukbang będzie dotyczył tego, jak zaczęłam szydełkowanie oraz moje szkolne przypały. Chciałam wam to opowiedzieć z okazji Back to School. Wiem, że nie jesteście pewnie z tego powodu zadowoleni i ja też nie za bardzo lubiłam chodzić do szkoły, to wam opowiem. Natomiast <laughs> generalnie, no, back to school temat, let's go. Więc moje szydełkowanie zaczęło się, A właśnie, jeszcze zapomniałam powiedzieć, co szydełkuję. Szydełkuję kukurydzę, jeżeli nie skończę jej tutaj, teraz, w tym momencie, to na pewno Wam wstawię zdjęcie bądź dogram, jak ją skończę.
No więc powiem Wam tak, że ja zaczęłam szydełkować przez TikToka, generalnie zobaczyłam Bumblebee i miałam takie, oh my goodness, puchata pszczółka, jakby muszę umieć zrobić, no nie? Jakby żeby nie było, szło to jak jazda po gruzie, bo na początku ja nie umiałam totalnie tego robić. W ogóle szydełkowanie, oh my goodness, na początku czarna magia, to jakby musi taki pstryczek przeskoczyć w głowie, mi to przeskoczyło dopiero po paru miesiącach, wiecie, włóczki leżały w szafce, kurzyły się, a ja byłam like, moje biedne pieniążki, które wydałam na włóczki, bo te włóczki generalnie, te puchate nie są aż tak tanie, okej? Nie są aż tak tanie. Niestety, no i dupa piekła, no nie, ale generalnie, no, nie umiałam tego zrobić. Rzuciłam to na parę miesięcy i myślę sobie, Magda, jakby, bitch, ogarnij się. Musisz się tego <laughs> nauczyć, bo kurczę, szkoda hajsu na te włóczki, a komu ty to opchniesz? No najwyżej dałabym babci, żeby skarpetki zrobiła na zimę, bo moja babcia umiała na drutach robić. Ale no jakby girl, nie po to wydałaś ten hajs, żeby się teraz poddać, no nie, nie po to. Więc uznałam, że spróbuję i przeskoczył ten klik, no nie. I tak to, no, no nie, <laughs> tak już, ja już normalnie jak stary, taki no nie, no więc <laughs> generalnie przeskoczył ten klik i właśnie takim oto sposobem tutaj siedzę. Dobrze, więc generalnie to tyle z mojej historii szydełkarskiej, szydełkuję już od ponad roku, ale generalnie to jest ta nudniejsza, powiedzmy, część. Przechodzimy teraz do części pod tytułem Moje przypały szkolne i powiem Wam, że dwie to będą takie nieprzypałowe historie, w sensie takie śmieszne, ale generalnie nie aż takie przypałowe, bo ja generalnie byłam dość grzecznym dzieckiem, natomiast ostatnia będzie szokująca, nie oceniajcie mnie, ale to była historia prawdziwa, nikt tego nie zmyślił, ja tego tutaj nie zmyślałam na poczet naszego mukbangu, tylko generalnie na poczet niczego, to się faktycznie stało. Więc wdrożę Was troszkę. Ja generalnie chodziłam do liceum również, no podstawówka wiadomo, gimnazjum, ja chodziłam do liceum do klasy humanistycznej, obecnie jestem na drugim roku prawa, więc slay, jak ktoś nie umie matmy, to też sobie da radę sobie poradzić, bo ja generalnie jestem totalna noga z matmy, no i generalnie też miałam nieciekawe historie z tego tytułu, bo ta matma zawsze szła mi jak <laughs> jazda po gruzie. Nawet usłyszałam raz od pewnej osoby, nawet nie chcę tutaj mówić i przytaczać, ale to była nauczycielka, że ja lepiej, żebym nie szła do liceum, bo sobie nie poradzę z matematyką i że lepiej, żebym od razu poszła do zawodówki. I o ile nie zrozumcie mnie źle, jakby ja nie uważam, że żadna szkoła nie hańbi, jak ktoś chce iść do zawodówki, to spoko, natomiast ja chciałam iść od zawsze na prawo, już od gimnazjum. I usłysząc taką rzecz przy całej klasie, bolało, no nie, przy całej klasie jakby to usłyszałam, miałam takie oh my goodness, a wiecie, tam moi przyjaciele, znajomi i tak dalej. No, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że nie poddawajcie się. Ja nie umiem matematyki, zdałam ją na maturze na coś około 40%, nawet chyba troszkę mniej i zdałam i jestem na prawie i sobie radzę, zdałam pierwszy rok i super, cieszę się, więc naprawdę nie poddawajcie się, bo nie każdy musi być ze wszystkiego dobry, okej? Jakby tych przedmiotów jest 13, gdyby każdy z nas był dobry ze wszystkiego, to bitch, to co by się działo? Masakra, no nie? Więc wszyscy Nostradamusy by same, znaczy Nostradamusy to ja gadam, Same by tutaj Einsteiny chodziły po tej ziemi, więc no. Ale przechodzimy do pierwszego przypału, więc pierwszy przypał, taki delikatny na start. No to generalnie historia jest taka, że ja z moim przyjacielem, bo ja poznałam mojego przyjaciela w gimnazjum i generalnie bardzo się zafunflowaliśmy, natomiast zawsze lubiliśmy troszkę odkaszaniać i troszkę poddymiać. No i generalnie historia jest taka, że byliśmy na angielskim i coś, jakby nie jestem z tego dumna, bo przeszkadzaliśmy na lekcji, a coś tam gadaliśmy i generalnie mieliśmy takie, <laughs> generalnie mieliśmy jakąś beczkę czy coś takiego. No i wiadomo, pani nauczycielka nas upominała, żebyśmy tam nie gadali oraz żeby po prostu słuchać, no nie? A my byliśmy like, slay, my nie chcemy słuchać, no nie? <laughs> I coś tam odkaszanialiśmy. Nie wiem, czy to on rzucił we mnie klejem, bo potrzebowałam kleju, coś w ten deseń było. No a generalnie gadaliśmy, czy tam gumką do mazania we mnie rzucił, bo ja potrzebowałam, żeby mi podał, a siedzieliśmy nie aż tak koło siebie, tylko mieliśmy takie, coś tam było, że siedzieliśmy, ups, trochę dalej od siebie. No i generalnie jak facetka to zobaczyła, że jeden z nas po prostu rzucił ten klej, to już była like, I'm done. Wy dwaj, do mnie, po lekcji, a my byliśmy like, ale to my nie chcieliśmy, no nie? I byliśmy jak spłakane gówniaki, bo jednak uznaliśmy, że jesteśmy okej, no nie, nie chcemy odwalać. No i podeszliśmy do niej po lekcji, a ona tak do nas. Ach, skoro pałacie do siebie taką sympatią, to zrobicie razem zadanie domowe po lekcjach i mi je przyniesiecie w ramach kary. My byliśmy like, okej, bo generalnie, nie wiem, chciała nam chyba troszkę zrobić tak wstyd, że haha, bo chłopak, dziewczyna będzie razem zrobić zadanie domowe, a my byliśmy like, girl, my się lubimy, jakby nie było widać, że się lubimy, więc generalnie zrobiliśmy to zadanie. A jeszcze najlepsze w tym wszystkim jest to, że mogliśmy to zadanie zrobić naprawdę normalnie, ale my go nie zrobiliśmy, my go po prostu ściągnęliśmy z neta. Z pierwszej przestronki ściągnęliśmy, wydrukowaliśmy, podpisaliśmy się i elo, no nie? No i ona ogarnęła, że my to z neta zdrukowaliśmy, no i dostaliśmy jeszcze opieprz za to, że nie dość, że przeszkadzaliśmy, to jeszcze ściągnęliśmy to zadanie z neta, jakby... Co za gówniaki, po prostu hit, no nie, powiem wam. Beka.
Więc no, tak ściągnęliśmy to zadanie. O nie, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, bo zamknę ten balkon jednak.
Okej. No więc generalnie nie dość, że <laughs> mieliśmy zadanie karne, to jeszcze ściągnęliśmy je z neta, więc jakby... No. Więc dostaliśmy takie reprymendę, ale generalnie nic się nie stało, zostało nam wybaczone, nie dostaliśmy za to żadnej oceny, więc generalnie spłynęło po nas jak po kaczkach to, więc dobrze. Więc tak. Druga historia, która generalnie jest taka też w miarę lightowa, bo zostawiam wam tą najbardziej taką hardą na koniec.
Druga historia jest taka, że mieliśmy festyn szkolny i generalnie błąkały się tam balony, no nie? I generalnie my złapaliśmy jako dzieciaki tego balona i uznaliśmy, o fajny, słodki balon, narysowaliśmy mu mordkę i generalnie się nim opiekowaliśmy, no nie? Nazwaliśmy tego balona Mariuszek i to jest bardzo ważne w tej historii, no nie? No i generalnie chodziliśmy z tym Mariuszkiem, generalnie Mariuszek miał nawet mordkę narysowaną, generalnie jak znajdę zdjęcie, generalnie, przepraszam, mam problem z tym słowem ostatnio, jak znajdę gdzieś zdjęcie, to wam wrzucę zdjęcie Mariuszka, on był super, w ogóle Mariuszki potem były dwa, bo potem znaleźliśmy drugi balon, ale już chyba parę, rok później czy coś takiego, więc Mariuszków było dwa Mariuszki, Mariuszek i Mariuszek Junior. No ale mniejsza. No i generalnie, wiecie, jak to dzieci łaziliśmy z tym balonem, bo to było w gimnazjum, nie zapomniałam podkreślić, jak to dzieci łaziliśmy z tym balonem i się nim opiekowaliśmy, no Mariuszek był słodki, nawet mu robiliśmy zdjęcia w różnych miejscach, typu Mariuszek w jakichś krzakach, Mariuszek z puszką coli, no wiecie, jak to dzieci, no nie? No i generalnie, zaś generalnie, ja to wypikam to generalnie, czy wytnę. No ale generalnie, no patrz ją, no co za głupia typiara, przed chwilą sama się opieprzałam o to. Więc Mariuszek tak się za nami błąkał. I na tym festynie byli nauczyciele. I ja w pewnym momencie wołam, że mówię tak, no Mariuszek, ty jesteś taki słodki, czy coś w ten deseń powiedziałam. A czajcie, że za mną stał nauczyciel, który miał na imię Mariusz i on się odwrócił tak, słucham, a ja byłam like, nie, balon się nazywa Mariusz, nie to pana, no nie, generalnie. Ej, czułam taki cringe, czajcie to. I to tylko ja zawsze miałam takie odpały, że ktoś akurat za mną stał, bo i słyszał, coś akurat gadałam głupiego, akurat ktoś za mną stał i no, więc generalnie gościu myślał, że ja do niego mówię, czajcie, nauczyciel myślał, że ja do niego mówię, Mariuszek, ty jesteś taki to... A on, Jezu, po prostu I'm done, naprawdę, jakby, no Magda, tylko takie przypadki. I potem wyobraźcie sobie, że ja się musiałam tłumaczyć nauczycielowi, że to nie jego nazwałam słodkim Mariuszkiem, a to taki, wiecie, gościu, jakby ja byłam w gimnazjum, miałam nie wiem ile lat, a gościu był, wiecie, no taki w średnim wieku, no nie, trochę w średnim wieku, w sumie nie wiem ile miał lat, no mniejsza o to, ale wiecie, jakby, no slay, wyobraźcie sobie, słyszycie jakąś dziewczynkę, która mówi, Mariuszek, ty jesteś taki słodki, a mówiła do balona. I potem, ej, wyobraźcie sobie, jak to też wytłumaczyć gościowi, nie no, naprawdę chodziło mi o balona, Mariuszek to balon, no nie, kurde, jakby, jak to wytłumaczyć? Jezu, mam kolejny przypał, pamiętam jak też, a propos takich pomyłek słownych, to kiedyś miałam na zastępstwie pani, bo jedna pani z WF-u gdzieś tam coś się stało i musieliśmy mieć drugą panią na zastępstwie. I ja nie pamiętałam jeszcze, jak ta pani druga na zastępstwie z WF-u, to było w podstawówce, się nazywała, no nie? No ale wiecie, żebyśmy w podstawówce, to babka chciała zagaić do nas, jak to do dzieci, o, czy mamy jakieś zwierzątka, jak mamy, to jakie, no nie? Ja w tamtym okresie miałam chomika, więc powiedziałam, jak ten chomik się nazywa. Czajcie to, że chomik miał tak samo na imię jak moja nowa pani z WF-u.
Ja nawet nie powiem, jak ten chomik miał na imię, ale generalnie, bo to takie dość nietypowe imię, ale generalnie I'm shook, no nie? I pani z WF-u, no powiedzmy delikatnie nie była zadowolona, że chomik się nazywa tak samo jak ona. Ale jakby, like, czajcie to, macie nową babkę, pyta się, jakie jest wasze ulubione zwierzątko, a ona mówi, że ja mówię, że tak, a ona mówi, że ona ma tak na imię i żeby zmienić imię chomikowi, bo ona się tak nazywa. I mean, to jest moje szczęście, właśnie o tym mówiłam, że ja zawsze palnęłam coś nieodpowiedniego w nieodpowiednim momencie. Stop. Dobrze, ale przechodzimy do ostatniej historyjki, bo już, znaczy historii, bo do ostatniego przypału mojego szkolnego, bo już troszkę czasu to trwa, a nie chciałabym, żeby ten odcinek był za długi. Więc ostatni przypał szkolny był taki, ja wiem, że ja też nie za dobrze zrobiłam, ale sytuacja była taka, że byłam, to już było w liceum i byłam na geografii i pokłóciłam się z moim przyjacielem. Tak, mój przyjaciel się tu przewija już drugi raz, okej? Ale generalnie, no, my mieliśmy burzliwą znajomość, bo my byliśmy like besties, a potem się kłóciliśmy, besties, a potem się kłóciliśmy, więc jakby, ale fajnie, w sensie lubimy się, tylko że wiecie, kto się czubi, ten się lubi, no nie? A my się strasznie żarliśmy w okresie tak chyba liceum, czy coś takiego, no może nie aż tak strasznie się żarliśmy, ale no, mieliśmy parę zadym takich mocniejszych, no i w tamtym okresie mieliśmy mocniejszą zadymę i ja generalnie byłam strasznie załamana tym, że my się pokłóciliśmy, bo byliśmy no blisko i ja nie chciałam za bardzo, żeby... No i chciałam się z nim kłócić, no nie, jakby to był mój przyjaciel, bardzo go lubiłam, no nie, w sensie lubię, bo mamy kontakt do teraz. No i generalnie ja z moją przyjaciółką uznałam, ja mówię, stara, musisz mi doradzić, jakby musimy przeanalizować całą sytuację, całą tą kłótnię od dechy do dechy, co tutaj jest zaszło nie tak. No i jakby na geografii, a że my byliśmy na humanie, to mieliśmy trochę delikatnie mówiąc w dupie tą geografię. No i wyciągnęłam telefon na geografii, no i nauczyciel z geografii mnie jakby upomniał, że schowaj telefon, no nie? Ja wiem, że źle zrobiłam w tym momencie, bo tego telefonu nie schowałam. Bardzo, no, wiem, że zachowałam się nie okej i źle zrobiłam, że w ogóle wyciągnęłam ten telefon na geografii. No ale słuchajcie, co potem się stało, no jakby, okej, ja rozumiem, że przegięłam, ale byłam dzieckiem, znaczy dzieckiem, ale byłam jednak nastolatkiem i jakby uważam, że nie zasługiwałam na takie upokorzenie, więc potem, no nie schowałam tego telefonu, no i się wściekł gościu, no nie? I wziął mi ten telefon z ławki i ja myślałam, że on ten telefon zaniesie na swoje biurko i położy do swojego biurka i that's okay, jakby zasługiwałam na to, żeby on mi ten telefon wziął i położył go na biurko. That's okay, to byłoby okay. Ale on zaczął czytać moją konwersację na Messengerze z moim przyjacielem, na całą klasę. To jest historia prawdziwa, ja ją przeżyłam, powiem wam, że się zestresowałam jak cholera. Do teraz mam takie emocje, że słyszycie, że Wow, niesamowite to było. Więc sytuacja wyglądała w sposób następujący, że wziął mi ten telefon i zaczął czytać moją konwersację na Messengerze przy całej klasie. Ja, jak to usłyszałam, to zamarłam, bo wiedziałam, co w tej konwersacji było, no my tam się żarliśmy ostro i jakby uważam, że nie zasługiwałam na takie upokorzenie, nikt nie ma prawa czytać waszej prywatnej konwersacji. Ale wiecie, co zrobiłam? Adrenalina mnie tak poniosła, że wstałam z ławki, podeszłam do niego, a to był wysoki gościu, podniosłam tak łeb i wiecie, co zrobiłam? Wzięłam ten telefon i mu wyrwałam z ręki. Dosłownie wyrwałam z ręki nauczycielowi mój telefon. Podeszłam do ławki, walnęłam nim o ławkę i usiadłam. Tak adrenalina mnie, moja przyjaciółka, jak to zobaczyła, to siedziała tak. I mnie adrenalina tak poniosła, że w ogóle nawet nie zastanawiałam się, że to jest nauczyciel, no nie? Po prostu wzięłam i mu wyrwałam ten telefon. Jakby byłam like, byczku, przegiąłeś, bo nikt nie ma prawa czytać waszych prywatnych konwersacji. No i co? No i ja bałam się, że no do dyrki pójdę, no nie? Ale on się spojrzał na mnie tak, odwrócił się i poszedł do tablicy. Jakby chyba też trochę zrozumiał, że przegiął i że byłby z tego kwas. Więc tak to wyglądało. Wyrwałam telefon nauczycielowi z ręki. Nie jestem z tego dumna, tak jak mówię, ale bro, jakby nie czyta się takich konwersacji. Na głos, jakby nikt nie ma prawa was tak po prostu złamać tak waszej prywatności, więc pamiętajcie, jeżeli będziecie mieć taką sytuację, nie bójcie się reagować. Mnie adrenalina poniosła, wiedziałam, że muszę zareagować, bo po prostu nie było innej opcji, żeby to zostawić w spokoju. Więc generalnie to są wszystkie moje szkolne przypały, w sensie nie wszystkie, na pewno dużo by się jeszcze znalazło, ale te, które chciałam Wam opowiedzieć na start. Ja Wam bardzo dziękuję za ten mukbang, pod koniec Wam wrzucę zdjęcie kukurycki. No i co, zapraszam do opowiadania swoich przypałów szkolnych oraz swoich początków szydełkowania w komentarzu. Napiszcie, czy format Wam się podoba. Mi się bardzo podoba i na pewno do niego wrócę. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za tego mukbanga. Mam nadzieję, że do następnego. Napiszcie, jakie tematy ewentualnie chcielibyście też usłyszeć na tym mukbangu. Trzymajcie się, no i cześć! Efekt końcowy kukurydzy to nie jest, bo niestety skończyła mi się ta zielona włóczka, natomiast wygląda ona tak, tak jak obiecałam, wstawiam Wam tutaj taki załącznik. Generalnie efekt końcowy raz, jedyny raz będzie na Instagramie, tu Wam podam. Tak to będę go kończyć, obiecuję kończyć pluszaka po nagraniach i wrzucę Wam to efekt końcowy, ale niestety muszę poczekać na włóczkę, muszę ją kupić. Zapraszam do subskrybowania, mam nadzieję, że mukbang Wam się podobał. Napiszcie, czy chcecie kolejny buźka. Mua.